Cześć, z tej strony Marta i jesteśmy w Poznaniu i jest ze mną Kuba Czajka z wydawnictwa Czacha Games.
Games. Dzień dobry.
Witamy Was serdecznie i jesteśmy w trakcie Pyrkonu, ale mamy okazję tutaj spotkać się na spokojnie i porozmawiać. Porozmawiać o tym, że można pograć w Wasze gry, niekoniecznie będąc na Międzynarodowych Targach Poznańskich.
Nawet można kupić tutaj nasze gry, niekoniecznie tam będąc.
Dokładnie tak.
Także
Więc
Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej.
Kuba, powiedz mi, co można tutaj zagrać i co przygotowaliście dla osób, które nas odwiedzą?
można tu zagrać w najlepsze gry. Przygotowaliśmy Darkest Dooma, Endeavora, Deep Sea, tego nowego.
Mhm.
Można zagrać w Runara, można zobaczyć sobie Breacha. No i można oczywiście przyjść. Jest rozłożona już nasza najnowsza gra, pozycja, której przedsprzedaż właśnie się skończyła, czyli Nippon Zaibatsu.
Okej, to opowiedz nam coś o tym więcej.
W sensie o Nipponie Zaibatsu.
Dokładnie, dokładnie.
Tak. No to jest Euras, tak? Może się wydawać co niektórym, że to znowu gra, która nie pasuje do naszego portfolio tak stricte.
Mhm.
Natomiast to jest Euras mimo wszystko klimatyczny, bo opowiada konkretną rzecz, w sensie opowiada o XIX-wiecznej Japonii i ich prosperity przemysłowym i o tym, jak to się działo i co się działo, i jakby podczas gry jesteśmy jednym z tych przedsiębiorców, którzy jakby dążą do tego, żeby to ich konglomerat był tym najbardziej szanowanym w ówczesnej Japonii.
Mhm, czyli temat dość ciekawy.
Myślę, że tak.
Ja jestem generalnie graczem euro, więc bardzo czekam, żeby sobie przetestować ten tytuł.
Wiem. <laughs> Znaczy powiem tak, ja nie jestem graczem euro, o tym wszyscy wiedzą, natomiast no, ogrywaliśmy sobie z Karolą w domu i to jest jedna z tych gier, które jakby u nas zostaną w domu, w sensie jak już wydamy oczywiście, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Bo raz, że jest dużo kombinowania, nie ma na tą chwilę, na to co mam pograne, nie ma według mnie jednej drogi do zwycięstwa, więc jest ciekawie.
Mhm.
Nie jest lekko faktycznie, bo tam na BGG jest ponad 3,40.
Tak.
Jest bardzo dobrze oceniana, to też od razu powiem, bo jest chyba 8,2 albo 8,3. I ja miałem fan z grania, mimo że byłem zagubiony na początku, bo to są takie gry, gdzie ja jestem zagubiony na początku, nie wstydzę się tego, ale naprawdę miałem przyjemność z grania.
Mhm, mhm. Okej, a powiedz mi, odpaliście przedsprzedaż wczoraj.
Tak, odpaliliśmy wczoraj kolejną przedsprzedaż, czyli Wrota Niflheimu, czyli gra osadzona w nordyckich klimatach, wikingów, legend nordyckich tak naprawdę.
Mhm.
Fabularnie, teraz żeby nie namieszać, to jest bodajże 900 któryś rok się akcja jakby fabularnie dzieje.
Mhm.
Chodzi o to, że zombiaki, czy nieumarli, którzy byli uwięzieni w lochach przez jednego z jarlów, przez pewne ruchy chrześcijan, którzy założyli jakby w tym danym miejscu na kurhanie swój klasztor, lekko się zdrażniły, wyszły i chcą jakby podbić, może nie ziemię, ale jakby chcą pokonać tych, którzy naruszyli ich spokój.
Mhm.
No a my jesteśmy, łączymy jakby siły wikingów i chrześcijan, zakonników i próbujemy tą plagę okiełznać, tak? I tutaj to jest jedna z czterech, pierwsza z czterech gier Rayboxa, którą będziemy wydawać.
Mhm.
I ci, którzy znają pozostałe, na przykład Stalingrad, tam też jest taki mariaż, że jesteśmy dobrymi, ale w tych dobrych mamy i hitlerowców, i Rosjan.
Tak.
I tutaj jest podobnie, tak? Jest połączone. Jakby gra jest oparta dokładnie na tych samych mechanikach, w sensie mamy książeczkę, możemy to zabrać w podróż. No my wydajemy, bo to by wczoraj widziałem gdzieś tam w sieci pytania, wydajemy wersję deluxe, tylko deluxe, nie wydajemy retaila.
Mhm.
Jak możemy wydać figurki, to nie gramy na standisach, jakby fuj.
Okej, oczywiście.
No i dlatego też jest taka, a nie inna cena, natomiast ta cena jest warta tego, co tam dostajecie, bo dostajecie mnóstwo figurek, dostajecie dobrze wydaną grę. No i co? I możecie też sobie dokupić replikę starożytnej monety. I tu też od razu dopowiem, ta moneta jest używana w grze.
Mhm.
Jest tam, nie pamiętam jak się ta mechanika nazywa, teraz mi wypadło z głowy, ale można tą monetę normalnie według instrukcji coś tam się z nią robi, to nie jest tylko ozdoba.
To nie jest ozdoba, właśnie. Znaczy w ogóle moim zdaniem super pomysł. W sensie coś innego, a jednak używane w grze, więc fajny temat.
Tak, no i to jest, to też dopowiem, tak jak mieliśmy w Nipponie matę i monety, to był Czacha Games Exclusive tylko podczas przedsprzedaży.
Mhm.
Tak, moneta również jest tylko podczas naszej przedsprzedaży. Nie będzie dostępna w sklepach w sprzedaży jakby takiej normalnej, detalicznej. Zobaczymy, nad tym jeszcze myślimy, być może będzie można ją dostać gdzieś tam na eventach i tak dalej, natomiast w innych sklepach jej nie będzie. Jest podczas przedsprzedaży, a potem gdzie jeszcze, podczas których eventów, gdzie będziemy, czy w ogóle to się zobaczy. Teraz w przedsprzedaży macie pewność, że ją dostaniecie.
Okej, czyli warto zwrócić uwagę i warto skorzystać już teraz.
Tak. Tak, mamy taki fajny znaczek Czacha Games Exclusive.
Mhm.
Jak to widzicie, to znaczy, że coś tam jest.
Coś tam jest. Znaczy ja powiem szczerze, ja czekam cały czas na masową produkcję tutaj waszych maskotek i kibicuję, kibicuję.
Tak. To nie jest tak, że powiedzieliśmy, jest sprawa zawieszona. W tej chwili czekamy na sampla.
Mhm.
Także to jest gdzieś tam w toku.
Okej.
Nie wiem, ile to potrwa. Bardzo byśmy chcieli, żeby na te jesienne eventy, żebyśmy mogli już te maskotki ze sobą wozić i je tam no, naszym fanom i fanom naszych gier umożliwić kupno.
Mhm. Super, super. Wiesz co, bo tak jak wspomniałam, no jesteśmy w trakcie trwania Pyrkonu na Międzynarodowych Targach Poznańskich, które są w sumie 700 metrów od nas, ale właśnie nie jesteśmy tam.
Nie jesteśmy.
Skąd taki pomysł?
Taki pomysł, w sensie to nawet nie jest to, że to pomysł tego roku.
Mhm.
Czachy nie ma na Pyrkonie od iluś lat i tutaj nic nie ujmując imprezie jakby pyrkonowej, bo to faktycznie to jest olbrzymia, największa w Polsce, nie wiem czy w Europie też nie, impreza fantastyki.
Tak.
Cosplaye, tego typu rzeczy. Natomiast dla nas nie jest to impreza planszówkowa i wiem, że teraz pewnie dużo osób będzie polemizowało, natomiast no, my uważamy, że nie jest to miejsce dla nas, jeśli chodzi o nasze gry planszowe, a w związku z tym, że od jakiegoś czasu bardzo ściśle współpracujemy właśnie z Agawa Club, gdzie tutaj gościmy dzisiaj, jest to nasz partner.
Mhm.
Jesteśmy sponsorem tutaj Darta Bo jakby Agawa to też stricte klub dartowy, jak chcecie sobie porzucać lotkami, wypić dobre piwo, to to jest to miejsce. Natomiast bardzo pracujemy nad tym, żeby za jakiś moment, bardziej bliższy, nie dalszy, będą się tu też odbywały w tygodniu spotkania z planszówkami.
Mhm.
Będę w tym maczał paluchy ja i moja żona z Granatową, jakby Granatowa będzie w tym też uczestniczyła, taka autoreklama.
Mhm. Autoreklama.
Ale będą oczywiście gry czachy, bo jakby tutaj głównie będzie na to nacisk położony. Więc stąd taka decyzja, jakby mamy miejsce blisko targów, blisko Pyrkonu, nie musimy tam blisko centrum, tu jest tak.
Blisko centrum Poznania, blisko dworca, więc nawet osoby spoza Poznania mogą sobie spokojnie tutaj dojechać.
Tak, także jak tylko ogłosimy, że będą tu spotkania w miarę cykliczne, to jakby warto sobie tutaj gdzieś ten adres zapisać, bo dojazd jest idealny, w tygodniu już w ogóle jest opcja zaparkowania,
O tak. <laughs>
łatwiejsza niż w weekend, natomiast bardzo polecam, bo miejsce jest naprawdę fajne, klimatyczne. Jak to Karola chwilę temu nazwała, takie kazamaty, bo faktycznie pomieszczeń jest mnóstwo, ale jest bardzo przyjemnie i bardzo fajnie.
Mhm. Tak, to ja to potwierdzam, bo miałam już przyjemność sobie tutaj pozwiedzać ten lokal i faktycznie miejsca jest sporo. Fajnie, bo jest to też takie kameralne miejsce, przez to, że tak jak powiedziałeś, jest dużo pomieszczeń, to można sobie kameralnie usiąść i generalnie wydaje mi się, że fajnie, że zorganizowaliście takie spotkanie, przez to, że można się spotkać też właśnie w takim kameralnym gronie i ze spokojem ograć tytuły.
Tak, tak, tak,
Wy nie macie lekkich tytułów, więc wydaje mi się, że na Pyrkonie by mocno zginęły i też ten chaos, który tam panuje i to wszystko, co tam się dzieje, mogłoby trochę ujmować tym waszym tytułom.
tak. Znaczy, to raz, poza tym obawiam się, że na tak dużej gralni jak ma Pyrkon, czy tak jak jest na przykład gralnia na Book Game, gdzie też nas nie ma, to nie są gry w takie miejsca, tak?
Mhm. Tak, tak.
Jakby to są gry, to są miejsca na mniejsze gry. Ja naprawdę podziwiam, jak my jedziemy na event i tłumaczymy gry nasze, podziwiam osoby, jestem pełen respektu i szacunku, że grają w te gry, bo ja naprawdę często nie potrafię się skupić, tak?
Mhm, mhm.
Wytłumaczyć jest mi dużo prościej niż grać w taką grę na takim evencie.
Tak, tak.
Natomiast cieszę się wtedy, że na tyle dobrze tłumaczę, że grają w te gry. <laughs> No.
No coś w tym jest. Znaczy my chyba jesteśmy takimi typami, że dużo szybko, wszystko naraz i tak dalej i dużo rzeczy nas rozprasza po prostu na takich konwentach, bo ja powiem szczerze, że ja na przykład nie siadam do jakichś większych tytułów właśnie w tego typu miejscach, bo się nie potrafię skupić po prostu.
Może tak być. Tak. Poza tym tutaj ktoś koło mnie przejdzie, ktoś mnie potrąci, ja już się wkurzam.
Tak, tak, tak.
Jakby nie.
Dokładnie, dokładnie. Okej, powiedzieliśmy o tym, co było, co jest, a co będzie? Jakie są Wasze plany teraz na najbliższe półrocze, bo w sumie mamy dokładnie pół roku.
No tak, no na pewno będziemy na kolejnych wszystkich dużych imprezach, czyli znajdziecie nas na Spodku, znajdziecie nas na Allegramy, I na pewno znajdziecie nas na Wawa Gra.
Mhm. Mhm.
To jakby bez dwóch zdań.
Okej.
To są trzy imprezy. Nie wiem, czy jakąś ominąłem, żeby nie było faux pas, chyba nie.
Nie, z tych większych to nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Tak jak mówiłem, planujemy pojawiać się cyklicznie tutaj w Agawie za jakiś moment. A <clears throat> jeśli chodzi o przedsprzedaże, to terminowo nie powiem.
Mhm.
Natomiast na pewno za jakiś moment chcemy uruchomić przedsprzedaż Dark Rituals, czyli to, co... No ja jestem zachwycony tą grą. Jak ktoś lubi pagana, mówimy po polsku,
Mhm. Tak.
w sensie sam klimat, czyli łowcy czarownic, wiedźmy i tak dalej, a chce figurki i chce jeszcze bardziej klimat, to musi to zobaczyć, po prostu musi, jakby nie ma innej opcji.
Mhm, mhm. Nie ma innej opcji. Okej. <laughs>
No jakby czekamy też na wszystko, co możemy jakby udostępnić, jeśli chodzi o grę Skull Tales, czyli tą piracką.
Mhm.
Dlatego też na razie nie ma przedsprzedaży, bo nie chcemy w połowie gdzieś tam czegoś dawać. Podejrzewam, że połowy teraz nie wymienię. Na pewno czekamy, w sensie w sierpniu będzie premiera i wysyłka Donżona. W październiku ma do nas dojechać Nippon. Tak. I albo październik, albo listopad to jest na stronie, nie pamiętam.
Okej.
To już ten PESEL po prostu.
No, dlatego wiesz, jakby jesteś też jedną nogą tam w środku, bo my właśnie usiedliśmy sobie tak tutaj na zewnątrz, żebyśmy mogli ze spokojem porozmawiać, więc już jedną nogą jesteś tam, więc ja jestem w pełni w stanie zrozumieć, że...
Wrota Niflheimu, tak? Trochę tak. <clears throat> Tu od razu też dopowiem, bo też wczoraj przeczytałem w sieci komentarz, że Czacha rzuca terminami jak z kalendarza. To nie jest tak, że my sobie rzucamy terminami jak chcemy, tylko naprawdę wierzcie mi, że każdy termin, który my podajemy, to dostajemy go, czy podajemy go w oparciu o ustalenia z głównym wydawcą, tak? I to nie jest tak, że my sobie teraz z czapy powiedzieliśmy, że Donżon będzie, nie wiem, najpierw w czerwcu, a teraz przesunęliśmy na sierpień.
Mhm, mhm.
Przesunęliśmy, bo tak jakby się zmienił harmonogram produkcyjny, nie z naszej winy, jakby to musicie przyjąć na wiarę. I tak jest z każdą grą. Tu jakby piję do wrót Niflheimu, bo tam były zarzuty, że to niemożliwe, że tak będzie. Główny wydawca mówi, że możliwe, więc jakby...
Mhm. No to już jest coś, co jest niezależne tak naprawdę od Was.
No tak, dokładnie, dokładnie.
Od Was, dokładnie, więc no co, będziemy Was obserwować, będziemy czekać na wszystkie aktualizacje i będziemy też, myślę, rozmawiać podczas właśnie tych wszystkich różnego rodzaju konwentów i aktualizować to, co się u Was dzieje. No i...
Ja liczę na to, że Piotrek się ogarnie i marketing drugi raz zaprosi na jakiś pogadankę do niego we wtorek, bo jakby obiecał, a...
Mhm. Piotrek, masz wyzwanie. <laughs>
<laughs>
Okej, no ja Ci bardzo serdecznie dziękuję, że mogłam się tutaj pojawić i mogliśmy porozmawiać właśnie na spokojnie i idziemy grać i ogrywać i też machamy Wam.
Również dziękuję.
Na razie, cześć, pa!
Cześć.
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.